Moi drodzy, domyka się nasz adwentowy kalendarz. Gdyby był zrywany, to już ostatnia kartka. 24 grudnia. Adwentu ostatnia kartka. Ale otwiera się już dzisiejszej nocy ten kalendarz wieczności, który chcieliśmy gdzieś sobie wyobrazić i do którego chcieliśmy się przygotować i który zaniesiemy i prosimy Boga, żebyśmy umieli go zanieść jak najlepiej. W dniu dzisiejszym, tą czwartą niedzielę Adwentu, w ten dzień Wigilii, słyszymy refren, powtarzamy refren. Na wieki będę sławił łaski Pana. Na wieki będę sławił łaski Pana. I ostatnim kluczem, jaki dzisiaj chcemy wykorzystać z owoców Ducha Świętego, jest miłość. Właściwie ona się zawiera w każdym z tych słów. Na wieki będę sławił łaski Pana. Bóg jest miłością. Łaska jest dotknięciem tej miłości, doświadczeniem tej miłości, przeżyciem tej miłości, która będzie, jest na wieki ofiarowana dzisiaj nam. Jakże ważne, abyśmy chcieli, abyśmy potrafili. No po to, żeśmy właśnie przeżywali ten czas Adwentu i szli, odkrywali te kolejne karty naszego adwentowego kalendarza, aby to było rzeczywiście nasze. Przywołajmy z największą prostotą znowu ten obraz Boga i miłości wpisany w małe dziecko. Będziemy już zapewne za kilkanaście godzin, za kilka godzin, w tę noc Bożego Narodzenia przy żłóbkach, będziemy w czasie mszy pasterskiej, może wręcz uczestnikami, jak Dzieciątko Jezus, figurkę Dzieciątka Jezus będzie się umieszczało w tej szopce. Co takie dziecko wnosi w życie rodzica? Ten wyjątkowy dar miłości, owoc miłości, znak miłości, źródło miłości, która nigdy się nie kończy. Wy, kochani rodzice, niosący tę miłość, nigdy jej nie kończycie, nie zamykacie. Ona staje wobec różnych wyzwań. Ona wymaga niejednokrotnie różnych, może nawet nowych doświadczeń, nowych dróg. Ale ona trwa. Ona się nigdy nie kończy. I tutaj na ziemi, ale i w wieczności. Przywołujemy naszych patronów, przywołujemy naszych bliskich zmarłych. Przywołujemy tych, którzy nas kochali i którzy kochają. Przywołujemy Boga, który poprzez tajemnicę miłosierdzia odkrywa przed nami właśnie to, co nigdy się nie kończy. Jego obecność, Jego życie.
Niech ta czwarta niedziela Adwentu, niech ten dzień wigilijny, niech ta nasza poranna refleksja przyczyni się do tego, że kiedy za kilka, może kilkanaście godzin weźmiemy do ręki opłatek, może będziemy składać życzenia jednej osobie, może kilku, kilkunastu, może więcej. Tych, którzy są blisko nas, tych, których spotkamy. Niech to będzie znak, że to, co jest wieczne, właśnie się objawia, a my trzymamy to w ręku, bo niesiemy to w sercu, bo chcemy wypełnić tym duszę. A wtedy to będzie dotknięcie wieczności, to będzie nadzieja wieczności, to będzie droga do wieczności, którą Bóg wypełnia miłością. Błogosławionych świąt Narodzenia Pańskiego.